Jak ci idzie, Stasiu, co?
Dobrze, dobrze, wszystko.
A no, ta szeroka przy... Oj, tu, no i dobra, ty, zimo... przezimuje jeszcze.
No a już teraz, teraz na, na następny rok to już
Zrobimy nowe deski.
albo, albo fachowiec będzie. Taki jak Leszek.
Ach.
Co? Znajdzie się taki czy nie?
Znajdzie się, znajdzie się, a co ja gorsza, tyle, tyle kobiet ma fajnych chłopów, a co to ja od macochy?
No, <laughs> ja też tak myślę. No.
No, będę wciąż ciebie ciągać, aż mi zaswędziało. On był złota rączka, wszystko naprawił, ludziom też, wszystko naprawiał, co kto nie, nie umiał, to Leszek chodził. Jak był poród krowy skomplikowany, lecieli, wołali Leszka. Leszek był specjalista. Ja nie wiem, chyba takiego drugiego zdolnego to nie znajdę. No.
Dobra, Jasieńka, ale teraz, ale teraz, a teraz, Jasieńka, siadaj.
I bujaj się, Fela. Czekaj, do bujania to są inni niż ty.
Siadaj, siadaj, ale próba, próba.
Tak, tak. Aha.
Czy to wszystko, czy gdzie zadry nie ma?
Leszka, mojego byłego partnera, poznałam dziesięć lat temu. Poznaliśmy się przez gazetę Współczesną. Ja dałam ogłoszenie do tej gazety. Napisał mi list z numerem telefonu i ja mu zadzwoniłam, że, że w piątek mamy w klubie zabawę. A on mówi, no to ja przyjadę na piątek. A, ty będzie mocniejsze.
Taka, taka y, dupsko nie poczuje.
No.
No o, no to sama się bujej.
Ty lepiej, ty, ty, dobry twój, twój pomysł, trochę, trochę pewniejszy siedzi.
Ja teraz stabilnie, no.
Jak przyjechał, to mówił, a tymczasem pobędę. Tymczasem pobędę, tymczasem przeszło rok, dwa, on, on dalej jest. Ja mówię, coś ten twój tymczas się przedłuża. Przyjechał z domu któregoś razu, chyba mu coś może mama powiedziała, bo to jest bardzo taka religijna rodzina. Mówię, ty, może byśmy tak wzięli ślub, ale już był taki bardzo słaby. Wiedzieliśmy, że on umrze. To już była taka diagnoza, że on niewyleczalny. No i nie zdążyliśmy już tego ślubu wziąć. No ale trzeba się z tym pogodzić, że go nie ma. Stasinek, gdzieś mi tam się schował. Stasiu potrzebuje słoik z ogórkami otworzyć. Za cholerę się nie da.
Ale co?
Słoik z ogórkami taki. No nie umiem otworzyć.
No otwieracza nie masz.
No nie mam takiego wielkiego. Ten mój, jak wiedział, że umrze, prosił Stasia, żeby mną się opiekował Stasio, żeby mi pomagał. No i Stasio mu, dobrze Lesiu, dobrze, będę przychodził, będę jej pomagał, co trzeba. I no i ta Stasio ma takie trochę obiecanki.
A ogórki teraz?
No jak ja pokroję trochę.
Kelner żywo, dwa jajka i piwo.
No.